Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym nietypowym wernisażu. Wernisażu nowego kalendarza Fundacji Nowa Przestrzeń Sztuki i hotelu Bristol, zatytułowanego dwanaście. Autorem tego kalendarza jest pani Kinga Nowak, artystka z Krakowa. Tak przedstawię. W zasadzie chyba powinien powiedzieć pani profesor Kinga Nowak, bo z tych tytułów, które na Akademii posiada, to tak by należało wnioskować. Otóż Kinga przygotowała dwanaście prac, będą stanowiących kanwę najnowszego kalendarza Fundacji na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest to dwunasty kalendarz, a jednocześnie ostatni kalendarz spinający cykl dwunastu kalendarzy, dwanaście miesięcy, dwanaście kalendarzy, dwunastu artystów, który Fundacja wydaje od dwa tysiące dziesiątego roku. Proszę Państwa, to wszystko, co za mną, te piękne, kolorowe prace są autorstwa pani Kingi Nowak. Wprowadzają nas taki radosny nastrój, to nam jest bardzo potrzebne w tak trudnych dla wszystkich czasach. Po raz pierwszy przedstawiam do Państwa, Państwa nie ma, a ja mówię. I Państwo mnie podobno słyszą, albo przynajmniej będą mogli usłyszeć. No takie mamy dzisiaj wymogi epidemiologiczne, w których wernisaży nie można odbywać, a jednocześnie chcielibyśmy się podzielić z Państwem tym, co przez ostatni rok przygotowaliśmy na ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Proszę Państwa, ja nim poproszę tu Panią Kingę, będziemy się tak zmieniać z uwagi na to, żebyśmy się tutaj nie, nie wzajemnie za blisko nie, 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 nie spotykali. Chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę, że Pani Kinga przyjęła propozycję, propozycję przygotowania tego kalendarza, bo to zawsze jest taki pewien rytuał wyboru artysty, któremu powierzymy ten kalendarz. Po drugie, ten artysta się musi zgodzić i chcieć zrobić kalendarz, bo mówimy o stworzeniu pewnego cyklu dwunastu prac, które stanowią pewną spójną całość, bo przez rok są przez Państwa oglądane na poszczególnych stronach naszego wydawnictwa i mają nam codziennie, że tak powiem, umilać czas i, i, i sprawiać, żeby ten czas przemijający był czasem dobrze spędzonym. Także życzę Państwu, aby rzeczywiście ten kalendarz w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym był dobrym kalendarzem, który żeby przynosił same dobre dni, tak radosne i kolorowe jak wszystkie prace na ścianie za mną. A może teraz ja trochę przestanę, poproszę Panią Kingę o kilka słów od siebie. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To ja jestem zaszczycona, że miałam możliwość, okazję być zaproszona do realizacji tego projektu. Chciałam tutaj ogromnie podziękować wspaniałym mecenasom sztuki, pani Dorocie i panu Tomaszowi Tworkom. Ogromnie dziękuję za to zaproszenie i naprawdę jest to dla mnie zaszczyt, że mogę w jakiś sposób podsumować czy zamknąć ten projekt dwunastu kalendarzy i że ten ostatni jest właśnie mógł być mojego autorstwa. Muszę Państwu powiedzieć, że podziwiam w ogóle Państwa zaangażowanie i Państwa pasję dla sztuki i chęć popularyzacji sztuki, nie tylko i w Busku Zdroju, i w Kielcach. Naprawdę jestem, no bardzo, patrząc na Państwa działalność, jestem, jestem pod, pod dużym wrażeniem Państwa energii i, i, jestem, i się ogromnie cieszę, że, że miałam możliwość współpracować z Fundacją Nowa Przestrzeń Sztuki przez ten rok i, i zrealizować tę pracę. Muszę powiedzieć, że miałam przy realizacji ich bardzo dużo po prostu frajdy, <laughs> radości. One, inspiracji szukałam zarówno w naturze, jak i w formach, w liczbach, którymi odmierzamy czas, czyli jakby każdemu poszczególnemu miesiącowi jest dedykowana liczba i, i starałam się, aby każdy z tych reliefów jakby oddawał aurę danego miesiąca. No i mam nadzieję, że, że to jest widoczne i czytelne w tych, w tych pracach. Chciałam tutaj bardzo podziękować, bo ten projekt realizowało wraz ze mną wiele osób. Zawsze tak jest, że, że to jest wspólna praca. Tak jak mówiłam, przede wszystkim dziękuję Państwu serdecznie, Pani Dorocie i Panu Tomaszowi. Dziękuję ogromnie moim rodzicom, dziękuję mojemu tacie, bez którego wsparcia technicznego myślę, że no, miałabym na pewno dużo, dużo trudniej. Dziękuję serdecznie Pani Karolinie Kozieł za pomoc w organizacji. Dziękuję bardzo Pani Dadze Rogers za piękny projekt tego kalendarza. Dziękuję Michałowi Bratko za fotografię. Dziękuję firmie Akatla za realizację C N C tych, tych reliefów. No i tak jak w tym, w tym, och, dziękuję oczywiście ogromnie Agnieszce Jankowskiej-Marzec za, za napisanie pięknego tekstu, który towarzyszy serii tych prac. I chciałam, tak jak, tak jak w życzeniach, które są w tym <laughs> kalendarzu i które otwierają go, chciałam Państwu życzyć, aby w tym roku rzeczywiście się odwróciło. <laughs> Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i dziękuję serdecznie.
Państwo pozwolą, wróciłem tu znowu. Państwo, bardzo mi miło, że pani Kinga niejako mnie trochę wyręczyła i podziękowała wszystkim uczestnikom, albo prawie wszystkim uczestnikom. Ja chciałbym serdecznie z mojej strony podziękować całej załodze fundacji, bo to pod, pod światłym przywództwem mojej żony, pani Doroty Tworek, bo gdyby nie ona, to by tego wszystkiego nie było. Jej zdolności organizacyjne są ogólnie znane i, i praca przy tym kalendarzu była również nieoceniona. Zawsze z nami pracuje Radek Nowakowski, Daga Rogers, to są takie jakby stałe punkty programu, solidne osoby, z którymi pracujemy i z którymi przygotowaliśmy również kolejne wydawnictwo. Otóż chcę Państwu pokazać ten piękny album, to jest Zebrane w jednym miejscu dwanaście kalendarzy, innymi słowy sto czterdzieści cztery prace. sto czterdzieści cztery mówię prace, bo to są obrazy bądź fotografie, bądź obiekty, jak w tym przypadku mamy do czynienia. Wszystkie zebrane na raz, to tak jak wspomniałem wcześniej, kończymy ten cykl dwunastu miesięcy, dwunastu kalendarzy, dwunastu artystów, dwunastu lat. Tak się akurat wszystko poskładało, nawet cyferki nam się tak te jedynki z dwójkami w tych latach poukładały. Zamykamy z pełną świadomością, że nic nie może wiecznie trwać, coś co było jest zamknięte, będzie można do tego wracać myślami. Jakie są dalsze plany fundacji, o tym dopiero będziemy myśleć. W każdym bądź razie cieszę się, że mogliśmy pokazać Państwu przez te dwanaście lat dwunastu artystów, a jednocześnie dwunastu zupełnie niezależnych stylów artystycznych, obszarów sztuki, w których się poruszają, bo to, co wszystko, co ich łączy, to niewątpliwie dobra sztuka, ale każdy z nich był zupełnie inną, inną, inną osobowością artystyczną, funk-, funkcjonował zupełnie w innym swoim świecie i to wszystko mogliśmy Państwu dzięki nim pokazywać. Także to, co niewątpliwie łączy tą, tą, tą książkę, to jest to, co ją dzieli, czyli różnorodność. dwanaście bardzo różnorodnych prac. Jednocześnie, jednocześnie chcę pokazać dzisiejszy kalendarz, bo mówimy o kalendarzu, a, a mamy czyste obrazy. Za mną ich Państwo, momencik, momencik. Szanowni Państwo, tak wygląda kalendarz okładkowo. Okładkowo on tam w środku jest tak też ładnie barwny, kolorowy. Każdy miesiąc został przygotowany i opracowany, tak jak zawsze jeden obraz, jeden miesiąc. Mam nadzieję, że będzie wszystkim Państwu, do których trafi, a mam świadomość, że trafi niestety do dość wąskiej grupy odbiorców, bo ilość wydrukowanych kalendarzy nie jest wielka. Będzie, będzie miłym dodatkiem i miłym, miłym, że tak powiem, akcentem w domu czy w biurze, który będzie, gdzie będzie zawieszony. Także dziękując wszystkim za, za uwagę, życzę, życzę dobrego roku, kolorowego, pięknego, zdrowego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. To już o, o kalendarzu powiedziałem, to teraz ostatni akcent dzisiejszego spotkania. Otóż ta, ta tablica i wszystkie wystawy, które odbywają się w hotelu Bristol, od któregoś momentu artyści się na niej wpisują i teraz poprosimy panią Kingę o również jej wpis.
Dobry wieczór Państwu, szanowni mieszkańcy, drodzy goście, Karolina Kępczyk i Studio Busko dla portalu busko kropka com kropka p l i telewizji Ponidzie. Dziś szczególny dzień, właściwie e-wernisaż, stąd cieszę się, że mogę osobiście wziąć udział w kolejnej edycji. Kalendarz artystyczny w hotelu Bristol w Busku Zdroju. Niesamowita inicjatywa Fundacji Nowa Przestrzeń Sztuki. Moim i Państwa gościem artystka, autorka prac pani Kinga Nowak. Witamy pięknie w słonecznym Busku.
<laughs> Witam, witam Państwa serdecznie.
Już dziękujemy za energię, za koloryt. Mam już swoją ulubioną cyfrę, wybrałam dziewiątkę z uwagi na, na energię. Pani Kingo, pan prezes, pani prezes, państwo Tworkowie już opowiedzieli, O, o samej idei, której mocno też kibicujemy jako mieszkańcy też województwa świętokrzyskiego i kochający sztukę. A chciałam dopytać o Pani doświadczenie, bo dorobek jest imponujący, ale to doświadczenie y, użycia czy spotkania sztuki artystycznej ze sztuką użytkową, mając na myśli właśnie formę kalendarza, czyli jednak coś praktycznego.
Mhm. Tak, rzeczywiście to jest wyjątkowa okazja i sytuacja, żeby się odnieść właśnie do tego, do tej idei kalendarza. Bardziej traktowałam to jako pomysł, jako koncepcję, to znaczy, że w jakiś sposób w tych pracach muszę się odnieść do, do czasu, do upływu czasu i do tego, w jaki sposób czas odmierzamy, bo odmierzamy go zarówno za pomocą cyfr, które nam zawsze towarzyszą przy tym, jak i poprzez naturę, to znaczy obserwując naturę i jej cykliczne zmiany, czyli to, że, że jest zimno, potem cieplej, potem każda, każdy miesiąc ma swoją aurę. I, i w taki sposób próbowałam jakby odpowiedzieć na, te, na to zadanie. Myślę, że ta, znaczy ta koncepcja jakby tutaj tej, tej, znaczy tej, ta sztuka użytkowa bardziej mi wytyczyła pewne ramy, to znaczy nie była w żaden sposób jakby ograniczająca, czy, czy, czy wręcz przeciwnie. Myślę, że zbudowała takie ramy, do których mogłam się, które były inspiracją i do których mogłam się po prostu odnieść w tych, w tych przestrzennych reliefach czy pracach. Także myślę, że ten mariaż dla mnie był bardzo pozytywny, znaczy bardzo, bardzo dużą, dużo miałam bardzo radości i frajdy przy realizacji tych, tych form.
A Pani Kingo, czy po raz pierwszy w Busku? Jak Pani odbiera Busko-Zdrój zimową porą?
Piękne, bajkowe, naprawdę bardzo pięknie, dużo śniegu i czystego śniegu, <laughs> czego można pozazdrościć.
A to, a to ważne. Szanowni Państwo, w studiu Busko dziś gościem Kinga Nowak. Wszystkiego dobrego i lepszego roku. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.